Dzień dobry. Witam uczniów klasy szóstej na kolejnych zajęciach z programem GIMP. I dzisiaj zrobimy sobie już coś, co będzie związane z naszym podręcznikiem, bo ostatnio znaczy, no też było związane z podręcznikiem, no ale, ale tam troszeczkę poza, poza tematykę też wybiegłem. Dzisiaj powiemy sobie o fotomontażu, czyli bo tu mam taki temat elementy retuszu i fotomontażu zdjęć. Na poprzednich zajęciach był ten właśnie retusz w różny sposób, jak można te zdjęcia sobie tam poprawiać. A dzisiaj będzie o fotomontażu. Fotomontaż to jest to po prostu obraz, który właśnie powstaje poprzez połączenie elementów z różnych obrazów. Po prostu z jednego obrazu coś się wycina, wstawia się i wychodzi no właśnie nam fotomontaż. To kiedyś to też, też na plastyce na pewno robiliście takie rzeczy, że łączyliście różne fragmenty obrazków z gazet, coś powstawał tak zwany jakiś kolaż. To, to się nazywa fotomontaż. Fotomontaż to na przykład, taki przykład fotomontażu, teraz możemy sobie zobaczyć tutaj na zdjęciu. O, tutaj widzimy zebrę, która przed lwem ucieka na motocyklu. No, bądź na przykład U F O nad naszą szkołą. Jak się domyślacie, właśnie te zdjęcia powstały właśnie w ten sposób, że yy, wykorzystałem w przypadku naszej szkoły dwa zdjęcia, zdjęcie U F O i zdjęcie szkoły. U F O wyciąłem i wstawiłem to zdjęcie ze szkołą i nic więcej. Podobnie z tą zebrą. I my sobie zrobimy tutaj na podstawie tego, co Wam w podręczniku proponują, czyli będzie kwiatek i motyl potem na tym kwiatku, znaczy kwiatek na łące. Tyle, że ja to zrobię trochę inaczej, bo tak analizowałem te, ten sposób, że oni tutaj proponują, autorzy, jest dość zawiły, mówiąc szczerze. Ja to robię zdecydowanie prościej i ten mój sposób chyba bardziej polecam. Przede wszystkim autorzy proponują, żeby te zdjęcia umieścić, tu może pokażę, żeby one były w jednej, o, na warstwach w jednym obszarze roboczym. Ja to robię inaczej. Ja otwieram zwykle obrazy osobno, a potem sobie tylko kopiuję, wycinam ewentualnie. To tak zrobiłem teraz, wyciąłem i skopiowałem wtedy. Ja to Wam pokażę. Tutaj jest tego bardzo dużo, tych czynności. Można się tutaj w tym pogubić. Dobrze, no to może do rzeczy. Mam tutaj otwarty program GIMP i po pierwsze, no właśnie, można sobie zrobić tak jak w podręczniku, popatrzcie, jak ja sobie tutaj otworzę o, mm, tego mojego GIMPa i tutaj kwiaty i motyle, kwiat i motyl.
To jak sobie go tutaj przeciągnę, o, to mogę sobie zrobić w ten sposób, że mogę te obrazy sobie przeciągać. Nie otwierać, tylko wybieram sobie jakiś kwiat i łapię i przeciągam, upuszczam i on się pokazuje tutaj. Jeżeli sobie wybiorę jakiegoś motyla, no to go również sobie łapię, przeciągam i upuszczam. I popatrzcie, to mi się tutaj pokazuje i autorzy tak proponują, żeby tutaj sobie dodać nową pustą warstwę, tego motyla wycinać, wklejać, przesuwać. No można i tak. Ja to robię trochę inaczej. Jeszcze sobie otworzę program GIMP, bo się zamknąłem go sobie trochę nieopatrznie i teraz no ja robię to trochę, troszkę inny sposób, tak jak mówiłem, wygląda to tak. Plik, otwórz i szukam sobie moje kwiaty, motyl, kwiaty, kwiaty, o dobrze, otwórz i znowu plik, otwórz i szukam sobie jakiegoś motyla, motyl zero dwa, o ten mi się na przykład podoba, otwórz. I zauważcie, że to mi się otworzyło w różnych osobno, prawda? Nie, nie że warstwa pod warstwą, tylko osobno. Teraz będę chciał tego motyla, muszę sobie to zdjęcie troszkę pomniejszyć, o, tego motyla będę chciał umieścić tutaj na tym kwiatku. Czyli będę musiał go wyciąć. Program GIMP oferuje, yy, tak w podręczniku mówią, sześć narzędzi, które umożliwiają zaznaczanie i wycinanie, zaznaczanie przede wszystkim. Tak naprawdę jest, jest ich siedem. Nie będę ich dzisiaj omawiał, bo to troszkę długo by trwało. Poświęcę, no na następnej lekcji może sobie omówimy te narzędzia, bo każde jest przydatne, ale w innym, w innym przypadku się stosuje. My jest, zastosujemy sobie po prostu inteligentne nożyce. To, co Wam proponuję, bo to jest takie najlepsze narzędzie tutaj do wycięcia tego motyla. Zobacz, zaznaczam sobie inteligentne nożyce. I teraz yy, tworzę sobie punkciki. Zaznaczam je takimi punkcikami, tak? Im punkcików więcej, im bardziej dokładne, no ja sobie to mogę przybliżyć, tym będzie dokładne wycięcie. Czyli po prostu tak sobie dookoła zaznaczam tego mojego motylka. Yy, o, teraz znowu spacja i przesuwam. No i tutaj to wymaga znowu, tak jak przy tym wydobywaniu kolorowego obrazka, pamiętacie, tam też wymagało to cierpliwości. Tutaj też może nie będę czułków motylkowi robił, bo w zasadzie nie na tym rzecz polega. Yy, To sobie teraz troszkę szybciej już to zrobię, bo chciałem tylko pokazać, jak to wygląda. Bo cała operacja jest prosta.
Polega ona na klikaniu, to no, no dokładnym, tak, żeby w miarę wiernie oddać kształt tego obiektu, który będziemy chcieli wyciąć. Tak, już powoli już dochodzę. O, już jestem przy, przy końcu. I teraz o, ostatnie kliknięcie to jest kończę na tym punkcie, w którym zaczynałem. Czyli zamykam to całe moje zaznaczenie. Wtedy wystarczy, że wcisnę klawisz Enter i teraz widzimy, że o, jest motylek zaznaczony. To, co sobie obwiodłem, jest zaznaczone. Czyli ten obiekt będę teraz kopiował. Jak kopiuję? Prawy przycisk myszy, najlepiej to edycja kopiuj, skopiuj, przepraszam. Przenoszę się na obraz drugi i edycja wklej jako, i tutaj mamy kilka opcji. I zawsze sobie wybieram wklej jako nowa warstwa. To jest najprostsze. Nowa warstwa. Proszę, pojawił mi się motyl jako nowa warstwa. Widzimy. Jak sobie włączę kwiatka, to on będzie tutaj. Widzimy. A z kwiatkiem tak wygląda. Jak sobie włączę z kolei motyla, to będę na... O, tutaj kwiatek jest, prawda? Tak jeszcze przy okazji, to w podręczniku Wam jeszcze proponują rozmyć to tło, żeby ten motyl był bardziej taki uwypuklony, tak? O. No to tutaj jeszcze przy tym kwiatku, będąc na tej warstwie, to można sobie wejść w filtry, rozmycie, rozmycie Gaussa, tam proponują. Tutaj na podglądzie, o, będziemy widzieli, jak będzie ten kwiat wyglądał, o, po rozmyciu. Wartość jest pięć, tak zwany promień rozmycia może być mniejszy. Im mniejszy promień, tym będzie mniejsze rozmycie, tak? No, jak sobie rozumiem go za bardzo, na przykład tak, to nam się zrobi tak. To jest kwestia gustu. Tak, można sobie rozmyć, można prze... Ja sobie nie będę rozmywał, może z jedynką, ok. Albo nie. Przechodzę do, do mojego motyla. Coś trzeba z nim zrobić, bo jest za duży, więc yy, przede wszystkim muszę go przeskalować. I tutaj mam takie różne narzędzia. Mamy lupę, mamy narzędzie do przesuwania, obracanie yy, i tutaj mamy nachylenie i tak dalej. I tutaj mamy narzędzie do skalowania. Skaluję warstwę. Popatrzcie, jeżeli sobie to nacisnę i kliknę sobie na mój motyl, na mojego motyla, przepraszam, bo ja nie jestem na tej warstwie, na której powinienem być. Jeszcze raz sobie zaznaczenie i mojego motyla, to popatrzcie, pojawi mi się taka siatka tutaj, nie?
I mam, i otworzy mi się okno skalowania. Ważne, że jeżeli skalujemy, to żebyśmy zachowywali proporcje. To znaczy, jeżeli się zmniejsza, jeżeli my będziemy ten bok zmniejszać, to żeby ten się zmniejszał proporcjonalnie, żeby z naszego motyla nie zrobić jakiegoś naleśnika, tak? Ja sobie tam, tam anulił, żeby, żeby program mi jeszcze raz o, sobie kliknę, prawda? Czy jakiegoś grubasa takiego, prawda? O, to nie o to chodzi. Czyli tutaj trzeba, o, mamy taki, taki łańcuch. Jak sobie go klikniemy, to się nam złączy i wtedy y, będzie nam się wszystko proporcjonalnie zmniejszać. No i co? Łapiemy tutaj nasz obraz i sobie mu tylko skalujemy. No, taki, jak nam się podoba taki, to dajemy przeskaluj. Eee, narzędzie do przesuwania. O, tutaj może tak. No jeżeli coś mi się tutaj jeszcze, no chciałbym go pomniejszyć, to sobie jeszcze tam mogę go przeskalować, bo troszkę bardziej, tak. No, troszkę mniejszy będzie, tak. A i pamiętajcie, żeby się przełączać na przykład już na przesuwanie, żeby wam się skalowanie nie włączało. No i tutaj też można mu ewentualnie na rozmycie tego Gaussa, tam no się stosuje to rozmycie, tak żeby, żeby nie było ostrych krawędzi. Tam są jeszcze inne narzędzia do rozmywania. Taki, taki paluszek jest tutaj, ten, ten też można rozmywać delikatnie, ale tu nie w tym. I on wtedy nam się robi bardziej taki, no widzicie, no, mniej ostry, tak. I teraz wystarczy tylko co? Albo połącz w dół, albo spłaszcz obraz. No i mamy. Możemy też nasz obraz zapisać. Ja będę Was prosił, żebyście zrobili właśnie takie zadanie. Ja Wam wyślę pliki do wyboru. Trzy kwiaty, trzy motyle. Yy, I żebyście mi to wysłali o, o w takiej, w takiej formie. I od razu zaznaczam, bo już ma, wiem, że są problemy. Osoby sobie pobrały yy, GIMP w wersji dwa dziesięć, bo już widziałem to na screenach. Pliki z tego GIMPa się w tym GIMPie moim starszym dwa osiem nie otwierają. A używam dwa osiem dlatego, że w waszych podręcznikach jest dwa osiem. Tak, to jest właśnie ten GIMP dwa osiem, ten interfejs. Nie chcę go zmieniać. Więc dla osób, które mają GIMPa tego starszego, tego, przepraszam, nowszego, to tak, albo niech sobie zainstalują starszego, bo ja pokazywałem jak, trzeba filmik jeszcze raz obejrzeć. Jeżeli nie, to, to niech poproszę wyślę, bo mam. A jeżeli już tego też nie chcą, to, to robiąc pracę, o tak jak tutaj, proszę zrobić zdjęcie tego. Czyli nacisnąć klawisz print screen, nic się nie będzie działo. Jak teraz, popatrzcie, teraz zrobię, naciskam print screen Nic się nie dzieje. Otwieram dowolny edytor grafiki. Może być to Paint. Wy macie Painta. Może być to IrfanView. Dajmy, wezmę Painta. Popatrzę, kiedy mi się Paint otworzy, jest tutaj pod spodem. Jeżeli sobie dam edycja wklej, to mi się to, widzimy, wklei. I taki obraz można mi wysłać, żebym ja widział po prostu, tak? Bo trzeba potem jeszcze przeskalować. Można też wkleić, o ja mam na przykład program IrfanView, też jest edycja wklej, wstaw. O, popatrzcie, i cały jest ekran skopiowany tutaj. I wtedy ja będę widział, że jest zdjęcie zrobione, fajnie, i że są warstwy, tak? Nie zapisuj i w IrfanView ja też nie zapisuj. Dobrze. Yy, I taką w takiej formie, czyli w formie tej X C F mi wyślijcie. Natomiast jeżeli już jestem zadowolony z tego, tak jak mówię, to sobie spłaszczam obraz albo połącz w dół i plik wtedy co robię? Wy będziecie je zapisz, edycja, o tu jeszcze raz, będzie plik, zapisz jako, będzie ten rozszerzenie X C F, a w przypadku, kiedy już to zrobię, no to spłaszcz obraz, dam tym razem plik, wyeksportuj jako i sobie tutaj dam już nie zero dwa kwiaty, tylko na przykład dam sobie kwiaty motyl, tak? Eksportuj, potwierdzam. I teraz w moim pliku mam mm, kwiaty motyl, tak? O, to są te kwiaty, które były poprzednio, a tu już mamy te kwiaty z motylkiem, prawda? I takie zadanie zrobicie. Ja Wam pliki, e, pliki będą do pobrania na stronie szkoły. Będzie ich sześć. Konkretnie to będą o te pliki. Tak? I tylko te. Proszę innych nie robić. No chyba że ktoś mi rzeczywiście pokaże, yy, znaczy wyślę no, na warstwach. Jeżeli, jeżeli sobie znajdziecie inny, zrobicie na warstwach, wyślecie mi w tym pliku, to tak. Tak. Żeby nie było, no, że ktoś sobie pobrał zdjęcie z motylkiem i wysłał. Tak? Gotowe. Bo nie o to chodzi. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Dziękuję. Życzę owocnej pracy.